Gotowy?
Dobrze.
O kurna, ja muszę się ulotnić.
Weź go! Kurwa!
Czego powinno go zabić.
Daj mi stąd.
Dobrze. Nie wiem, mogę próbować, no.
No kurde, jak nikt nie pomoże, to na pewno mi się nie uda, no.
Dawaj, dawaj! Nie czekaj dalej! Kawałek tylko. Chodź tu, dziwko, jesteś mój.
Jednak wy przez najbliższe piętnaście sekund obserwujecie, czy ja zdołam pobiec dalej, czy nie, no to...
Przeżyjesz?
Nie!
Tak myślałem.
Lux, kurwa! No Jezus.
Spróbujemy Lux.
Łapkę czeka. Chyba, chyba mogę.
No go, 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 już podtankuję ci.
No kurwa. Nie ma sensu. Albo.
Tak, wejdź w tam w środek tego, dobra.
Nie ma sensu.
O kurwa.
To czemu wziąłeś killa, skoro nie ma sensu?
Dostałem dużo obrażeń.
Gdzie jesteś? Wycofaj się trochę, uciekaj troszeczkę. Dobrze. Kuźwa, co za je... No kurwa, więcej movement speedu.
Zdążyłem. No go!
Buff.
Nie stój!
No go, jak mi stanął w krzakach, to go, tak?
Stanął ci?
No, kill steal.
No, mogę ci shielda wrzucić, ale nie ogarnam.
O, ale...